Jeśli zawsze ciekawiło Cię, czemu piłkarze grają w dziurawych getrach, co dają tajemnicze paski na nosie, po co są taśmy i dlaczego niektórzy obcinają swoje getry, to właśnie teraz odkryję wszystkie te sekrety. Piłkarze wiążą sobie taśmy nad kostkami, aby podtrzymać spadający ochraniacz. Nie każde ochraniacze mają rzepy, więc trzeba je jakoś zamocować. Choć ja preferuję rzepy zamiast taśm, bo są wielorazowe i się nie niszczą oraz można je szybko w trakcie meczu poprawić. Ponadto można ich używać wewnątrz, jak i na zewnątrz. Jeśli nie masz ochraniacza z rzepami, a skarpetka jest zbyt luźna, to po 5 minutach biegania zobaczysz taki widok. Wokół plastrów na nos obrosło wiele mitów. Ludzie sądzili, że na pasku znajduje się specjalna substancja, która się wchłania i działa na nozdrza i że to jakiś doping. Tak, tyle że naturalny. Jedyną rolę, jaką pełnią paski, to rozszerzają nam dziurki od nosa. Dzięki temu wpada trochę więcej powietrza niż zwykle. W praktyce wraz z nadejściem potu wszystko się odklejało, a starzy gracze z pewnością pamiętają paski z jednego wydania Bravo Sport. Paski wróciły w znacznie lepszej formie na magnesach. Zdaniem wielu skarpeta ma za zadanie usztywnić nogę. Ale ja znalazłem dla niej o wiele lepsze zadanie, bowiem na sztucznej murawie pełnej granulatu ten granulat ląduje zawsze u nas w butach, trzeba potem wytrzepywać. Gdy grasz w butach z wbudowaną skarpetą, nic ci się do nich nie nasypie. I jest to ogromna korzyść. Posiadanie getrów bez skarpet to moje najpraktyczniejsze odkrycie. Mi daje to dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, jedne getry są grube, a inne cienkie. Zatem stopa w twoim bucie ciągle jest niedopasowana, gdy je zmieniasz. Lepiej jest kupić 20 par tanich skarpet i zawsze mieć je w bucie, a tylko zmieniać kolor samej góry. Po drugie, stosując ten system, jestem w stanie robić mniej prania. Skarpety po meczu są tak spocone, że następnego dnia są prawie skamieniałe i strasznie śmierdzą. Jednak w momencie, gdy stosujesz ucięte getry, górną ich część możesz ubrać na dwa mecze z rzędu. Odcięta skarpeta po prostu nie śmierdzi, kiedy jej dolna część koniecznie musi zostać uprana. Stosując ten system mam zawsze getry w gotowości, bo nie muszę czekać na ich wypranie. Niektóre getry są dla piłkarzy za ciasne, więc poprzez rozcięcie ich dają sobie trochę luzu. Co osobiście uważam za bzdurę, bo na zbyt ciasne getry wynaleziono rozwiązanie, nazywa się ono getry o rozmiar większe. Aż dziwne, że firmy je produkujące nie robią z tego afery. W świecie, w którym marki aut odmawiały umieszczania ich logo w grach wyścigowych z powodu braku zgody na oglądanie zdewastowanych aut z ich logo, to, że firmy sportowe się o to nie czepiają, to mnie dziwi. Może podeślijcie mój filmik do Nike i zapytajcie, czy nie mogliby dać szerszych getrów takiemu Bellinghamowi. Chyba że wolą oglądać swoje logo na jakichś potarganych szmatach wyglądających jak u Menela. Zawsze myślałem, że to gumy do włosów, ale nie, to tak zwane snusy służące dyskrecji. Jak ktoś lubi jarać, to po tym nie śmierdzi mu petami ubranie ani z ust nie śmierdzi.